Budżet województwa opolskiego przyjęty bez głosu sprzeciwu. 21 radnych głosowało za. Z takiego wyniku można być bardzo zadowolonym, a moim rozmówcą jest pani wicemarszałek Zuzanna Donath-Kasiura, która zajmuje się obszarem zdrowia i edukacji. O tym będziemy rozmawiać, ale chciałbym o tym wyniku porozmawiać. Burzliwa dyskusja, poprzedzające merytoryczne uwagi, ale myślę, że wynik powinien każdego zadowolić.
Tak, wynik bardzo zadowalający, ale myślę, że to też taki efekt, to o czym pan powiedział, dużej ilości rozmów, dużej ilości wsłuchiwania się w głosy radnych, w głosy mieszkańców naszego regionu i takiej wspólnej odpowiedzialności za czas, w którym żyjemy.
Pani marszałek, 86 milionów 300 tysięcy złotych przeznaczonych na zdrowie, na ochronę zdrowia w województwie opolskim. Można mówić w pewnym sensie o rekordzie i o sumie, która daje takie poczucie bezpieczeństwa.
Daje poczucie bezpieczeństwa w tych bardzo, bardzo trudnych czasach. Pamiętajmy, że cały czas jeszcze jesteśmy w czasie pandemii. W roku, który się kończy, udało nam się wesprzeć dzięki środkom europejskim jednostki szpitalne z terenu całego województwa. Wyposażyliśmy w sprzęt, wyposażyliśmy w środki higieny osobistej. Udało nam się dofinansować dostosowanie budynków do potrzeb współczesnych czasów. I bardzo się cieszę, że ponad 50 milionów złotych w przyszłym roku będziemy mogli przeznaczyć na inwestycje w infrastrukturę szpitalną. Ale tu nie chodzi o to, aby budować, tylko chodzi o to, aby pacjenci mogli być hospitalizowani w lepszych warunkach. Mówię tutaj o rozbudowie Opolskiego Centrum Rehabilitacji w Korfantowie. Mówię tutaj o możliwości wyposażenia w profesjonalną klimatyzację Centrum Terapii Nerwic, czy wreszcie wymianę instalacji w naszym szpitalu ginekologiczno-położniczym. To również lądowisko dla szpitala wojewódzkiego i modernizacja budynków KUP Stobrawskiego Centrum Medycznego. Ale to są inwestycje, które posłużą nam przez kolejne lata. Natomiast cały czas musimy pamiętać o tym, że jesteśmy w czasie pandemii.
No i cały czas dokupywany jest sprzęt, no i kontynuacja specjalnego programu tak zwanego covidowego, gdzie państwo wspierają w tych trudnych sytuacjach i medyków, no ale przede wszystkim zabezpieczają ludzi, pacjentów przed powikłaniami.
Dokładnie tak. I w przyszłym roku nie tylko będziemy kontynuować wsparcie i przypomnę, jednostek szpitalnych z terenu całego województwa, których właścicielem jest zarówno samorząd województwa, jak i powiaty. Będzie to na pewno również uniwersytecki szpital kliniczny. Ale to, z czego bardzo się cieszymy, że udało nam się zgłosić do środków europejskich Innowacyjny program rehabilitacji pokowidowej.
10 milionów złotych.
Dokładnie tak. Będziemy nie tylko diagnozować mieszkańców naszego województwa, ale przede wszystkim będziemy pomagać im wrócić do stanu dobrego zdrowia.
I tutaj ta struktura jest bardzo rozbudowana, bo to nie tylko jeden szpital będzie w tym uczestniczyć, ale kilka szpitali, między innymi szpital w Kup. O tym szpitalu pani również wspomniała, czyli Centrum Terapii Nerwic w Mosznej. Ta pomoc będzie szeroki wachlarz niosła.
I nasze Opolskie Centrum Rehabilitacji w Korfantowie, ale to są już jednostki, które będą realizowały specjalistyczny program rehabilitacji. Będziemy rehabilitować zarówno kwestie oddychania, będziemy rehabilitować sposób poruszania się, ale to, co również bardzo ważne, to ta terapia psychologiczno-psychiatryczna, to radzenie sobie ze stratą jest bardzo ważne, aby ludzie, którzy przechorowali COVID, którzy odczuwają bardzo duże problemy z powrotem do pełnej sprawności, mogli na nowo funkcjonować w naszym społeczeństwie.
Tym bardziej, że specjaliści właśnie alarmują, że skutki pokowidowe to między innymi zaniki pamięci, nerwowość, brak czasami takiego opanowania, które nie towarzyszyło nam wcześniej. I to są te właśnie objawy, które z pomocą przyjdą lekarze, specjaliści, terapeuci, aby pomóc nam żyć, żeby ta przyszłość była rysowana w bardziej barwnych kolorach.
Dokładnie tak. A to, co innowacyjne i to, co ważne podkreślenia, specjaliści będą zarówno dojeżdżać do domów pacjentów, będziemy świadczyć również taką rehabilitację w formie dochodzącej, a dla tych pacjentów, którzy najbardziej ucierpieli, będziemy proponować rehabilitację w formie leczenia w szpitalach.
I również taka bieżąca reakcja na potrzeby szpitala, no bo wiadomo, że sprzęt się modernizuje, czyli trzeba go wymieniać, ponieważ kilka lat to jak dla naszych laptopów, komputerów. Te technologie tak szybko się zmieniają, że komputer, który był dobry kilka lat temu, no dzisiaj już wymaga wymiany, podobnie ze sprzętem medycznym. To nie jest sprzęt, który będzie służył latami, to trzeba modernizować.
Tak, i sprzęt medyczny, sprzęt rehabilitacyjny, naprawdę fantastyczny program. Miejmy tylko nadzieję, że jak najszybciej będziemy mogli tego typu usługi świadczyć.
Służba zdrowia, ochrona zdrowia, ale również edukacja. To jest ten zakres tych prac, nad którymi pani czuwa, nad którymi pani również daje propozycje i wspiera. Co w edukacji?
W edukacji to również ogromna kwota wsparcia, ponad 50 milionów. Będziemy w dalszym ciągu realizować projekty, które już się sprawdziły, a które są bardzo potrzebne, czyli opolskie szkolnictwo na rynku pracy. To taki sposób, który jest dla nas przywracaniem etosu pracy. To są staże dla uczniów szkół branżowych, to doposażanie pracowni, ale to również kursy zawodowe, tak aby młodzi ludzie mogli nabyć nowe kompetencje i aby mogli pokazać, w jaki sposób będą na rynku pracy funkcjonować. Ale to również w dalszym ciągu wspieranie metod kreatywnego kształcenia, innowacyjne metody, dzięki którym młodzi ludzie i nauczyciele uczą się w innowacyjny sposób.
Szkolnictwo zawodowe, które jest w modzie.
Szkolnictwo zawodowe, ale nie zapominamy również o liceach. I dlatego będziemy w tym roku również kupować oprogramowanie i pomocy do zdalnego nauczania, bo jak widzimy, cały czas korzystamy z tej formy nauczania i dzięki temu czas, który spędzamy w domu, możemy wykorzystać dla naszego wspólnego dobra.
Często ja tylko dodam, że często uczniowie właśnie mówią, że dzisiejsze pracownie w szkołach niczym nie odbiegają od tych pracowni, z którymi się spotykają podczas praktyk już w takich prawdziwych firmach. To najczęściej jest przeniesienie dużej firmy na małą przestrzeń szkoły, gdzie już uczniowie mogą uczyć się na sprzęcie, który później spotkają w swojej karierze zawodowej.
To bardzo ważne, że w kwestii szkolnictwa jesteśmy w ścisłym kontakcie z firmami. Takim innowacyjnym projektem są również klasy branżowe, klasy patronackie, w których to firmy swoją opieką obejmują szkoły, tak aby uczniowie mogli rzeczywiście na najnowszym sprzęcie, z wykorzystaniem najnowszych technik pobierać naukę i wchodząc na rynek pracy są już osobami, których nie trzeba dokształcać, nie trzeba przyuczać do zawodu, a są profesjonalistami w swoim miejscu pracy.
Czyli mam takie wrażenie, że Kreatywna Opolszczyzna, czyli nazwa projektu, naturalnie ta nazwa się zrodziła.
Myślę, że jeżeli się w przygotowaniu projektu pracuje z fachowcami, z osobami, którzy są specjalistami w danej branży, to wtedy otrzymujemy produkt, który się naprawdę sprawdza.
Dla uczniów bardzo ważne są również stypendia. O tym rozmawiamy przez cały dzień i nawiązujemy w każdym z spotkań z panią i panami marszałkami, bo to jest konkretna pomoc dla rodziny, dla ucznia, który może dzięki temu się rozwijać. No i też to jest ta działka, którą pani się zajmuje, czyli również stypendia.
Dokładnie tak. Już mamy czwarty projekt Wspieramy Najlepszych. Ponad 1 000 000 złotych przeznaczył samorząd województwa na ten cel. Bardzo cieszę się, że możemy w ten właśnie sposób pomóc ponad 250 osobom w ich rozwoju zawodowym, w ich rozwoju swoich umiejętności, swojej wiedzy.
w nauce. Cieszę się, że jest to taka forma wsparcia, która nie tylko jest bardzo dobrze odbierana, ale przede wszystkim jest bardzo, bardzo potrzebna.
W rozmowie z marszałkiem Andrzejem Bułą już wspominałem o tym programie wsparcia rodziny. To jest coś bardzo innowacyjnego, to jest też nowość w nadchodzącym budżecie województwa opolskiego. To częściowo również u pani się ten pomysł zrodził, bo to też ważny temat i chciałbym, żebyśmy o nim opowiedzieli.
Wsparcie rodziny, wsparcie rodzicielstwa to program, który jest nie tylko ważny, ale i bardzo, bardzo potrzebny. Chcemy pomóc tym rodzinom, które nie potrafią, nie mogą dochować się swojego potomstwa. To program leczenia bezpłodności, ale to również szeroki program rodzicielstwa zastępczego, to współpraca z ośrodkami adopcyjnymi. Patrzymy całościowo na problem. Chcemy, aby nasz region się rozwijał, aby młodzi ludzie, którzy tutaj mieszkają, mogli dochować się swojego potomstwa, bo sama jako matka trójki dzieci wiem, jakie szczęście dają dzieci. Wiem, że to również jest obowiązek i to jest wyzwanie, ale tylko mając dzieci, mając młode pokolenie, możemy zapewnić trwanie naszego regionu.
To od kiedy osoby, które mają problemy, czy panie, czy panowie, bo to jest wspólna też sprawa osób, które pragną mieć dziecko, mają z tym problem, od kiedy one realnie będą mogły z tego programu skorzystać?
Program właściwie już trwa, dlatego że jest to rozszerzenie i kontynuacja programu leczenia bezpłodności, który już trwał. Myśmy zmodyfikowaliśmy go, myśmy wprowadzili nowe elementy, ale wszelkie informacje można zaczerpnąć na stronie internetowej naszego szpitala ginekologiczno-położniczego i na pewno osoby, które szukają pomocy, tam taką pomoc otrzymają.
A w tym budżecie, jeżeli chodzi właśnie też o tą pani sfery działania, co najwięcej trudności przysporzyło pani w przygotowaniu? Był taki element?
Zawsze jest dużo więcej potrzeb niż jest możliwości. Bardzo cieszymy się, że możemy w tym roku swoim wsparciem objąć bardzo dużo obszarów. To, co jest trudne, to zawsze wybór między tym, co jest ważne, a co jest ważniejsze. Cieszę się, że tak dużo różnych potrzeb udało się w przyszłorocznym budżecie zmieścić. To, o czym jeszcze żeśmy nie powiedzieli, to również, a jest ważne, to również nasza polityka społeczna.
A jest ważne. <laughs>
Myślę, że o osobach, które są z niepełnosprawnościami, trzeba mówić jako o aktywnych mieszkańcach naszego regionu, bo to ludzie, którym trzeba tylko trochę pomóc, a wtedy oni nam odpłacają w dwójnasób. I cieszę się, że będziemy dalej kontynuować programy Bliżej Rodziny i Dziecka, że będziemy dalej wspierali osoby niesamodzielne projektem, który uważam jest bardzo potrzebny, bo on nie tylko niesie pomoc, ale również zmienia świadomość, bo mówimy o nim nie sami dzielni. To są osoby, które są bardzo dzielne, tylko trzeba im troszeczkę pomóc. To również marszałkowscy kurierzy społeczni. To idea, która zrodziła się w czasie pandemii, która dalej trwa. To osoby, które pomagają osobom, które nie potrafią same już wokół siebie wszystkich spraw załatwić, po prostu pomagają im funkcjonować. To również kolejne mieszkania wspomagane, to usługi opiekuńcze i teleopieka. Myślę, że obszar działania jest naprawdę bardzo duży. Mamy z czego jako samorząd województwa się cieszyć. To, czego bym sobie życzyła, aby tak ogromne zaangażowanie i tak zrozumienie potrzeb, jakie samorząd województwa kieruje do wszelkich swoich jednostek, abyśmy również tego doświadczali ze strony rządowej, aby nasze jednostki szpitalne za usługi, które świadczą, otrzymywały rzeczywiście takie kwoty, jakie ponoszą. A niestety tak się nie dzieje.
No, odczuwa pani jako pani marszałek, że brakuje tego wsparcia rządowego, bądź ono jest ujmowane samorządom?
Jest niedofinansowane po prostu. Narodowy Fundusz Zdrowia płaci taką wycenę, jaka została dokonana, a ta wycena usług jest już nieaktualna. Oprócz tego niesamowicie wzrosły koszty utrzymania, koszty prądu, koszty gazu, koszty śmieci. Naprawdę każdy z nas jako przeciętny obywatel się tym spotyka, a jednostki szpitalne najbardziej ucierpiały i w sposób dotkliwy ponoszą skutki wzrostu cen, nie mówiąc już o tym, iż to jedyna branża, która niestety nie została objęta wsparciem tarczy antykryzysowej, o co apelowaliśmy, a co niestety się nie zadziało.
Pani marszałek, muszę o tym zapytać, ponieważ no, pani jest twarzą mniejszości niemieckiej, każdy też w naszym regionie panią zna jako tą osobę, która stoi na straży, jest wizerunkiem również mniejszości niemieckiej. Proszę o komentarz tych ostatnich głosowań, które spowodowały, że język niemiecki w naszych szkołach, to co było odwieczną już taką wieloletnią tradycją, no zostało to niestety poprzez Działania tak naprawdę kilku osób, które później całą lawinę stworzyły, no zaprzepaszczone.
Zabranie 40 milionów złotych z subwencji oświatowej przeznaczonej na nauczanie języków mniejszości narodowych i etnicznych to w mojej ocenie nie tylko zamach na nasze województwo, na mniejszości narodowe, ale to działanie na szkodę całego regionu i na szkodę przede wszystkim młodego pokolenia. To działanie, którego nie potrafię zrozumieć, dlatego że jestem osobą z pokolenia tego, które nie mogło uczyć się języka swoich przodków. Po 1989 roku zniesiony został zakaz nauczania języka niemieckiego w naszym regionie. Dlatego jako mniejszość bardzo zależy nam cały czas na tym, aby język niemiecki był nauczany. To jaką jest wartością, pokazuje rozwój gospodarczy naszego regionu, pokazują firmy, które tylko dlatego, że tu w naszym regionie są mieszkańcy i mieszkanki posługujące się dobrze i bardzo dobrze językiem niemieckim, tutaj ulokowały swoje siedziby. To jest magnes, który przyciąga i dzięki któremu nasz region się rozwija. Zmniejszanie subwencji to ograniczanie dostępu do języka mniejszości narodowej, ale to również jest zamach na funkcjonowanie szkół w małych i mniejszych miejscowościach. Dzięki subwencji oświatowej, która jest przekazywana dla gmin, szkoły małe mają pieniądze, aby się po prostu utrzymać. Jeżeli tych pieniędzy zabraknie, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że funkcjonowanie tych szkół stanie pod dużym znakiem zapytania, a to już jest naprawdę bardzo, bardzo niebezpieczne.
Wicemarszałek województwa opolskiego Zuzanna Donath-Kasiura była moim i Państwa gościem. Pani marszałek, bardzo Pani dziękuję i mam nadzieję, że przyszły rok będzie optymistyczny.
Będziemy dokładać wszelkich starań, aby mieszkańcom naszego regionu żyło się dobrze. A przy okazji zbliżających się świąt życzę wszystkim Państwu przede wszystkim dużo, dużo zdrowia, takiego psychicznego, fizycznego i dużo dobrego czasu spędzonego z bliskimi.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.